Siemano, z tej strony WNN. Dzisiaj gramy w Hearthstone'a. Sprawdzę sobie jedną rzecz tylko. Czy mam taką kartę z 4 ataku, 2 życia i boska tarcza. Bo to dość ważne. Strasznie upierdliwa rzecz. O, mam boską tarczę. Za 4. Tylko to nie ta karta, o którą mi chodziło. Moglibyśmy coś tutaj dorzucić w sumie. Za 4 mam takie coś. Takie coś. Dobierz kartę. Tu możemy zrobić tak. Yeti za 5 życia. Tururum, nie wiem, czy ją wstawiać, czy nie wstawiać. Za każdym razem rzucić zaklęcie przez czeladnika purpurowych. Tu mam jeszcze wyciszenie. Dam wyciszenie. Dobra. To lecimy. Pierw Warlockiem sobie zagramy. A drugą może takim szamkiem czy łotrem. Zobaczymy. Jak nam pójdzie z tym Warlockiem.
Gul'dan kontra Jaina Proudmoore.
Jaina.
Prosisz się o lanie.
Twoja dusza będzie moja!
Dobra, słabe dropy na początek. <laughs> Wszystko co nowe wstawiłem. Ale śmiesznie. Wszystko do wymiany. Jeszcze gorzej. Spoko. Tak to bywa. O, spoko, spoko. Gorzej być nie mogło. 6, 6, 7, 4. Zadaj jeden punkt obrażeń stronnikowi, jeśli go zabijesz, dobierz kartę. Zajebiście. Nie mów, że strzeli. No już myślałem. No to co? No nic, no. Dobrać kartę możemy. Spoko.
Grubo. Niestety grubo. No nic, no.
Musimy oczyścić słoneczną
Muszę z czymś wyjść, bo to będzie dętka. Bijemy tu po twarzy grubo. O. Czy to nie będzie piękne? Czy poczekać jeszcze z tym syfem? Bo poczekam w sumie.
Do ataku!
Zrobię tak.
To Stingo!
I zrobię tak.
<laughs>
30 do 21. Tylko przez to, że miałem takie początkowe karty. Debilizm. Aha.
Wybacz.
Bardzo chce mi to zabić. No niech se zabije. Mag z Larano.
Twoja dusza będzie cierpieć!
Mag z magiem jeszcze sobie poczekam chyba.
Schowaj się za mnie.
Spoko. Jeszcze jakaś boska tarcza by się przydała.
A tego się spodziewasz?
Dobra, czekamy. Chociaż mogłem w sumie atakować. Zobaczymy. W sumie jakbym z tego sypnął, to bym go zabił. I sam bym życie stracił. Także spoko.
Co tu robić? Co tu robić?
Czego chcesz?
Żaba? Nie. Dobra, no jak już zużywa te umiejętności, to nie ma co tutaj się pitolić. Zagram tak. Zagram tak.
Ani mrumru.
I na razie to wszystko, bo myślę, że ma w siódmej turze tą kartę, gdzie usuwa cały stół. No właśnie.
Wybacz.
<laughs> Śmieszny koleś.
Gdzież uderzyć?
Srebrna Luna nie zginęła, póki my żyjemy.
Gdzież uderzyć?
Teraz pytanie, czy ma na ręce znów tą kartę, co usuwa wszystkie stworzenia? To by był fail. No ale teraz jak zagra, no to straci znowu 7 punktów, będzie miał 1, a zniszczy to, to, to. To zostanie. Spoko. Ja chyba wchodzę z damage'em, bo to nie ma sensu. Chociaż z drugiej strony może lepiej zabić tego typa.
Pamiętaj, Kel'Thalas!
Zaraz cię odparuję!
Wiesz, za atak, chociaż nie wiem. Z prowokacją.
Jak rozkażesz.
Spoko. Teraz jak to rozkminić? On będzie nudził z jakimiś czarami znowu. Chyba muszę go pacnąć, bo co? Tu mam 2 punkty nawet, no dobra.
Pamiętaj, Kel'Thalas!
Tak. Tak. I.
Zaraz cię odparuję!
Ciach.
Gdzież uderzyć?
Ciach. Kończę turę. On ma ten sekret chyba, że coś wystawię, zaraz to będzie, przejmie jakąś kopię czy coś. Dobra, tu zabił.
Czego chcieć?
Tu prowo.
Kiedyś będę taka jak ty.
Dobra.
Pamiętaj, Kel'Thalas!
Zaraz cię odparuję!
Jak rozkażesz.
Zanazjatar. Zanazjatar.
Dobra. Ryzyk fizyk. Bęk. Spoko. Wybacz, ziomeczku.
Wybacz.
Dobiorę sobie karcioszkę. O, prowokacja, pięknie.
Czemu mnie wzywasz?
I lecimy dalej. No już nie odpowiada mi wybacz także.
Schowaj się za mnie!
No tu będzie nudził.
Chyba nie mam innego wyjścia.
Podziwiaj potęgę Wichrogrodu!
Zaraz cię odparuję.
Gdzież uderzyć?
Spoko.
Gotowe.
Dwie karty na ręce. I stworka 3, 1 życia, ja 6-6 i 5-6. Zamroź wszystkich wrogich stronników. Spoko. Będzie bił po twarzy. Ciach. No i ciach, no tutaj nie mam wyjścia, muszę tak zrobić. Ma jedną kartę na ręce, no co on tam może mieć? No falą mnie nawet nie zniszczy, no. Bąka puści.
Dobre zagranie.
I tyle. Będę tego tutaj dopingował.
Dobre zagranie.
Wybacz.
Twoja dusza będzie cierpieć!
No i tyle na ten temat.
Moja magia rozerwie cię na strzępy.
Cwaniakował, cwaniakował. Ale ostatecznie przegrał. Dobra. Oj, prawie awans. 10 złota. Dobra, to może jeszcze jeden pojedynek. Tak sobie myślę sobie czym. Może palkiem. Albo magiem? Dobra, magiem. Jakiś ten paladyn, tak średnio do niego mam zaufanie. Godny przeciwnik. I let's dance.
Jaina kontra Valera!
Zachowaj czujność.
Łotra nam wylosowało. No mamy falę płomieni, to sobie zachowam, myślę.
Prosisz się o lanie.
I wezmę, wymienię dwie karcioszki. Dobra. No, średnio to wygląda. Średnio, średnio. <laughs> Żeby przeżyć do siódmej tury. O kurde. Dwie fale płomieni na ręce.
Bardzo mi przyjemnie. Witaj.
Siema, siema, ale jaja.
No co, pacniemy go, nie? Nic więcej nie pozostaje. W trzeciej turze możemy zagrać to. Ale czy to warto? Chyba dobiorę sobie dwie karty. Dobra, kontakt kisi to ja też. Remis. Zrobimy tak. Żywiołaczek.
Gotowe.
Spoko. Coś już możemy wystawić. To jest bardzo dobra karta. 3 ataku, 6 życia. A co on wystawi? Każda postać zraniona przez tego stronnika, czyli jak on mnie zaatakuje, to też dostanie w dupę. Będzie zamrożony. To jest dobre. I co, pasujesz? Nie. Lol. Czeka, cały czas czeka. Co on tam może? Ło, grubo. Teraz czy jest sens? No chyba jest, no bo kurde. Wyjdę se z tymi. Hello. Chyba on ma tam za 0, chyba że zranioną postać, czy nie zranioną? 2 ataku? Gra się dobrze układa, bo jest czwarta tura, jeszcze nic. Po jednym, dwóch damage'a poszło dopiero. Także luz blues. No tu będzie mi chciał niszczyć, wysra się z kart.
Gotów do strzału!
Dobra, spoko.
To nasze miasto, frajerze. No właśnie, spadaj.
Przyzwij bandyta nieskromny, skromny, skromny. Dobra, to teraz combo.
Jestem mistrzem magii!
Gotowe.
Tyle na ten temat. Panie. Jeszcze dwie tury i mam falę płomieni. Wybacz za to.
Witaj.
O kurde, nie to, sorry.
To z Dingo!
Provocation, cessation. Mógłbym go pacnąć, mógłbym zrobić tak. I chyba zrobię tak. Iż zaatakuję tym. Jeszcze raz. Dobrze, dobrze. O to chodzi. Koniec tury. Zniszcz wrogiego stronnika. Dobra, biję po twarzy.
Zaraz cię odparuję!
I Provocation. Na razie jest zażarcie. Myślę, że trochę tam potracił tych shitowych kart, które będą mnie niszczyć. A ja jeszcze w sumie moich asów nie wyciągnąłem z rękawa. Czekam na jego ruchy. Tej kluchy. Dobra, dobiera sobie kartę.
To Stingo!
Niszczy mi mojego Pampera.
<laughs>
Dobra, czy to jest dobry moment, żeby pierdolnąć go z tego? Czy nie wydaje mi się chyba.
A tego się spodziewasz?
Pacnę go po prostu w ten sposób. Zakończę turę. Nie chcę marnować tej karty jeszcze na takie coś. Co, zaatakujemy z tego bohatera? Nie.
Jeden strzał, jeden.
No Jezu, tą nudziarską kartą. Stawiaj, wystawiaj.
Nawet się nie zorientują, kto ich zabił.
Dobra, no to to jest chyba pora, żeby go porządnie pacnąć. Tak mi się wydaje. Sorry.
Wybacz.
Jeszcze coś wystawiaj.
Mam wielgachna spluwa.
Nudzi? Powiedzmy. Zniszcz? Cofasz. Spoko. Po twarzy. Dwie karty na ręce.
Gotowe.
Dobra, Jasiu, zobaczymy, co teraz zrobisz. Najlepiej bym ci radził wystawić dużo stworzeń, nie? To będzie grube.
Zadaj kombinację dwóch obrażeń. 4, o Jezu. Wypadł z tym szajsem.
Tego się spodziewasz?
Dobra, znowu ma jedną kartę, bo jest w dupnej sytuacji. Ja mu mogę jeszcze za 8 wjechać, także Gitmalina jeszcze mu usunąć wszystko, jedną falą płomieni. Dobra, puścił bąka, wszystkich cofnął. Powinien sam sobie zniszczyć. To by było grube. Coś z prowokacją? Nie. Zadaj mu 2. Yeah. <laughs> Grubo.
Wybacz.
Z nim poleciałem teraz.
A tego się spodziewasz?
Dobra, no co, zaczynamy. Chciałbyś bardzo mnie zabić, ja o tym wiem. Zatrzymał sobie taką imba kartę, że cofa wszystkich do ręki. Na koniec cofnął mi. Myślał, że to będzie zajebisty ruch. Tak naprawdę może być kiepsko, panie Janie.
Ani mru mru.
Zaraz cię odparuję!
Jestem gotów.
Dobra.
Gotowe.
Czy jak ja bym nie wystawił tego, to już by mogło być GG? Lol. Musiałbym jakiś kurde imba kartą wszystkich pozabijać, żebym przegrał to. Jeszcze go wezmę psychicznie, na duchu, wesprę.
Wybacz.
Atakuj, atakuj. Chyba że ma 5 we mnie, wtedy będzie fail.
Mam wielgachna spluwa.
Nie.
Dobre zagranie.
Ale fart. 3 życia. Kurde.
Ani mru mru.
Mało brakowało. Beka. No dobra, win. Udało się wygrać. Szczęśliwie. Jedna fala płomieni na ręce. W sumie może za późno. Mogłem jej użyć wcześniej, wtedy bym był w jakiejś lepszej sytuacji, a tak mi tylko 3 życia zostały. Poziom magiem już. Tajemny intelekt złoty. Spoko. Dobra, to by było na tyle z Hearthstone'a. Dzięki.